What?
Dzień dobry, dzień dobry. Jakby nie było, no to mamy piątek, piątunio, piątuniuncio. Nie wiem jak wy, ale ja z utęsknieniem czekałem. Może w końcu odespać. Dzisiaj ciężko, naprawdę, kurde, już było <laughs> ciężko zwlec się z łóżka. Coś znaleźć w ogóle gamingowego też nie było takim prostym zadaniem. Nie szukając po grach, o których kompletnie nie mam pojęcia, bo mógłbym poczytać o grach, o których kompletnie nie mam pojęcia, ale to kompletnie by nie było, nie miałoby sensu. Wyskakiwać kciuków, dokładnie. Moi kciukowi, pozdrawiam moich kciukowych. Elo, siemaneiro. No i co? Powoli zaczynamy dzisiejszy dzionek. Niektórzy być może już wcześniej rozpoczęli ten dzionek. A ja wam pokażę taką ciekawą sytuację. Zaraz zobaczymy. Zaraz wam pokażę mojego shortsa. I wczoraj miałem taką niespodziankę, bo okazało się, że w ciągu 2 godzin <laughs> prawda, że wybitnie głupi. <laughs> Okazało się, że w ciągu 2 godzin shorts wybił 4,5 tysiąca <laughs> osób. Od 10 do 12. Nie wiem, może komuś się zapętliło to. <laughs> Czasami mam głupie pomysły, ale widać te najgłupsze pomysły najbardziej skutkują. Okej, przechodzimy tutaj do naszego kalendarza. Zaglądamy. 16 piątek, imieniny obchodzą Benon, Aubert, Aurelian, Aureusz, <laughs> Benona, Cyryk, Judyta, Ludgarda, Tychon. Pozdrawiam wszystkich imienników. Przysłowie na dziś: grzmoty czerwca rozweselają rolnikom serca. A nietypowe święta, Międzynarodowy Dzień Pomocy Dzieciom Afrykańskim, Dzień Dziecka Afrykańskiego, Dzień Bluma. Nie wiem, o co chodzi z tym dniem Bluma. Tutaj z tymi dziećmi afrykańskimi też nie wiem dlaczego. Nie wiem, Dzień Dziecka Azjatyckiego może będziemy obchodzić, Dzień Dziecka, nie wiem, wschodnioeuropejskiego. Nie. Julian Tuwim. Jaka to oszczędność czasu zakochać się od pierwszego wejrzenia? Dokładnie, tutaj czas jest w cenie, także zakochujmy się od pierwszego wejrzenia.
Zajrzyjmy sobie na pogodę. Morderczy upał w Polsce, nawet 34 stopnie. Padną rekordy temperatur w czerwcu. No i tutaj napłynie do nas to, o czym wcześniej już wspominaliśmy, ten afrykański żar, <clears throat> który już tam wkracza od południa i obecnie ścierają się troszeczkę te masy powietrza, więc zobaczymy, jak dalej to będzie wyglądało na kolejnych modelach meteorologicznych. No i co, widzimy, że upał będzie bardzo silny, tak jak mieliście zapisane w lidzie tytułowym 34 stopnie, to możecie spojrzeć, że to nikogo nie ominie. Tym razem Polski w ogóle upał nie podzieli, wszystkim przypierdzieli, także takie poczujecie taki powiew ciepłej bryzy spod piekielnych bram. No i tutaj macie tą prognozę gdzieś tam od 20 czerwca powinno być. Natomiast jak się najwyższą temperaturą w czerwcu jest 38 stopni Celsjusza w Słubicach 19 czerwca 2022. No i zobaczymy, czy uda się to przekroczyć i będzie kolejny rekord o temperaturze, ponieważ z Rosji idzie ten chłód, więc powietrza będą się stykały, zderzały, więc niemal w każdym zakątku Polski może się pojawić burza, przelotne opady. Powiem Wam szczerze, dzisiaj jeszcze nie zaglądałem na balkon, w zasadzie na taras, ale widzę za oknem, że jest cieplej i widzę, że mnie chyba coś zrywa. O właśnie. No właśnie. No nic, lecimy dalej. Na otworzenie nie powinno tak zrywać. Mam nadzieję, że to tylko coś chwilowego. A sąsiadów proszę o włączenie w tym momencie i internetu, ponieważ robię poranne pierdolondo. No i co? Początek przyszłego tygodnia przyniesie nam delikatne uspokojenie. Natomiast wraz z końcem przyszłego tygodnia przyjdą upały, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać nie tylko w Polsce, ale w całej Europie. Dobra, zaglądamy tutaj na kursy, co się w ogóle dzieje, jeżeli chodzi o co się w ogóle dzieje, jeżeli chodzi o nasze kryptowaluty. No to mieliśmy najpierw spadki, potem mieliśmy znowu wzrosty.
Także no, gdzieś tam będziemy chyba w tym kanale się bujać trochę. <clears throat> Trochę nas pobuja i kto wie, może to już będzie takie wakacyjne pójście bokiem, a może jeszcze nas spadki czekają. Ciężko tutaj stwierdzić dokładnie, jak będzie. My sobie zaglądamy Cyber Harbor. No to coś wkroczyło nam tutaj i to grubo z buta. Jak widzicie, Kaspa i KCS. KCS z tego, że Spotlight się odbywa na KuCoinie, więc po prostu ludzie być może skupują token KuCoina i mamy te wzrosty. Mamy wzrosty na Stacks, Pepe zmartwychwstaje po raz kolejny. Nie ładujcie się, nie ma sensu. Natomiast zobaczmy, co tutaj spada. VeChain, Terra, Polygon, tutaj nie ma chyba końca tego spadku. Zobaczymy, jak dalej. Polkadot. Także te spadki już takie minimalne, to już widać, że chyba wyhamowuje troszeczkę, można tak to powiedzieć. Ok, a dzisiaj na Twitterze CoinGecko jeszcze dodatkowo znalazłem, że NYM token o wartości 10 tysięcy dolarów, ale nie dla jednej osoby. <laughs> Szkoda. Będzie rozdawany poprzez te cukierki na CoinGecko. To już nie byłby taki pierwszy airdrop. Przypominam o tym ACS-ie i przypominam, że tam coś tam się odkłada, bo ja ostatnio tam zajrzałem i też chyba 7 dolarów było do odebrania, więc jeżeli ktoś tam partycypował w tym ACS-ie, no to można sobie podejrzeć. Natomiast jeżeli chodzi o airdropa, no to tutaj macie ten token, po prostu należy pofollowować na Twitterze. No i co? Zapłacić ticketami, cukierkami, jeżeli chodzi o za tego airdropa. No i zostanie spośród kilku osób wylosowany, tak? Tysiąc osób będzie miało okazję zostać zwycięzcami i partycypować w 10, czyli tak naprawdę airdrop warty 10 dolków. No to musicie ocenić, czy 500 cukierków jest tego warte. Ja sobie to zrobię. A nóż widelec, jakiś tam kolejny token. Zobaczę, z czym jest związany ten token, bo powiem szczerze, dzisiaj tak na szybko. Ja codziennie z rana staram się odklikiwać te cukierki, więc tutaj mówię, o, dobra, coś pokażemy. Okej, kolejna rzecz, którą chciałbym wam pokazać, no to oczywiście związane z Town Star. Ja już ukończyłem misję. No i tak jak wam mówiłem, niestety z prądem się zakręciłem, więc przez pewien czas był niedobór prądu, dlatego dopiero dzisiaj mi się udało, w zasadzie wczoraj mi się udało wykonać tą misję winną.
No i co? Po pierwsze, dla wszystkich osób, które zrobią tą jedną sprzedaż, przynajmniej ja to tak zrozumiałem, będzie Uncommon Ghost Card, czyli w ten weekend. Więc zobaczymy, z czym to będzie związane. No i jeżeli chodzi o Gala Games, to żeby tam być na wyższym miejscu, to rzeczywiście trzeba tutaj posiadać NFT-ki. Ja mam tylko taki, który przyspiesza mi tych ludzików, że trochę szybciej chodzą. Natomiast rzeczywiście to już trzeba by było mieć od budynków, nie wiem, szybsza produkcja i różne takie inne rzeczy. Kolejna rzecz od Town Star, to tutaj już Wam wrzucam. To macie. Tu tam jakieś syfy robi. Kopy. Macie tutaj giveawaya. No i w zasadzie tego giveawaya chyba do godziny 15, ale najlepiej od razu róbcie. No i jest właśnie okazja do wygrania tutaj chyba bodajże winiarni. Więc warto wejść, warto proste zadania. Ja jeszcze tylko te jedno zadanie muszę wykonać i będzie pozamiatane. No i kolejna rzecz, to tutaj warto zobaczyć, tak jak widzieliście na filmie, albo nie widzieliście, to zapraszam na kanał Macieja, gdzie rozmawiam z Andrzejem z Crypto Mayhem. Sporo zmian jest właśnie w projekcie, sporo zmian, ciężko powiedzieć na lepsze, to nie są zmiany, tylko projekt się mocno rozwija. I tutaj jedną z takich punktów rozwoju to jest uzyskanie łatwiejszego dostępu <clears throat> dla osób takich non-krypto, więc tutaj macie podpisane partnerstwa z portfelem Face Wallet. Ja jeszcze aż tak mocno się nie wdrażałem w ten portfel Face Wallet, natomiast on polega na tym, że nie będą potrzebne frazy seed, więc to rzeczywiście takie łatwiejsze będzie wejście tutaj w świat Web3. No i na koniec zaglądamy sobie na stronę Krypto Ekipy. Oczywiście szylujemy Wam koszulki. Przypominam, że koszulki na naszym można zakupić tylko w fazie pre-order do niej. Wybierzemy, co jeszcze pozostanie na sklepie. Jak widzicie, mamy nowe partnerstwo z Ekonomia Pro. Jest to partnerstwo bardzo mocno tutaj edukacyjne.
Możecie zobaczyć na ich Twitterze, że też będą robić tutaj takie coś w rodzaju kursów, jak nauczyć się analizować, czytać tokenomię za pomocą różnych takich narzędzi. Dalej jest ta promocja na Ledgera, nadal są bonusy od giełdy MEXC i ByBit. Także macie instrukcję tutaj edukacyjną do tego, jak stakeować token Pro. No i co? Pobudka z krypto ekipą, wczorajszy live z Bibambem. No i mamy ten film z Crypto Mayhem. Dobra, widzę, że dzisiaj <laughs> internet tak średnio pozwala mi prowadzić tą transmisję, więc przechodzimy do demotywatorów. Profesor Uniwersytetu dr Deep Sea na Florydzie zakończył swoją misję badawczą i ustanowił przy okazji nowy rekord świata 100 dni życia pod powierzchnią oceanu. W piątek rano dr Joseph Dituri po raz pierwszy poczuł promienie słoneczne od czasu wycofania się do podwodnego związku 22 stopni pod wodami Key Largo na Florydzie. 1 marca 55-letni Dituri, inżynier biomedyczny, który wykłada na Uniwersytecie Południowej Florydy i nazywa siebie dr Deep Sea. Spędził nieco ponad 3 miesiące na dnie Szmaragdowej Laguny w Jules Undersea Lodge, jedynym hotelu w Stanach Zjednoczonych według strony. Kurde, to też ciekawa. No, a potem zobaczymy sobie ten hotel, może kiedyś wam. 17-latek ze sprzedaży serwera do Minecrafta kupił swojej mamie dom. No i kto powiedział, że na grach nie można zarabiać? W 2021 roku 15-letni Ukrainiec uczący się Lemon School w Wielkiej Brytanii postanowił wraz z dwójką kolegów zainwestować w duży serwer do gry Minecraft. 2 lata później, czyli w 2023 roku, chłopaki sprzedali serwer, który w tym czasie stał się bardzo popularny. 17-letni Maksym nie zdradził, ile zarobili na sprzedaży, ale przyznał, że będzie go stać kupić mamie dom. Bardzo fajnie. Ufaj, lecz kontroluj. <laughs> I lecimy dalej. Promocja, super cena. Polska kobieta za 39 zł. Kto może, niech do sklepu podąży, bo nie wiadomo, ile ta promocja będzie trwała. Ale dla tych tylko, kto mogą. No i co? Pamiątkowe zdjęcie z koncertu, także chyba bardzo dobry widok. Czasami warto zająć miejsce w pierwszym rzędzie.
No i widzę, że ta transmisja urywa, ale urwał, można powiedzieć. Dobra, dla wszystkich cierpliwych serdecznie wielkie dzięki. Mam nadzieję, że dzisiaj ta transmisja nie będzie tak mocno zrywana podczas naszego live'u o godzinie 22, na który serdecznie zapraszam. No i jeszcze gdzieś tam w okolicach godziny 10, 11 wjedzie Sorare za 100 zł, także oczekujcie, będzie troszeczkę o nowych zawodnikach, których zakupiłem. Siema Ignatix, pozdrawiam. Dzisiaj, ponieważ tego live'a ścinało, no to nie będę i tak robić z tego dodatkowych newsów gamingowych, także live'a pozostawiamy ku pokrzepieniu serc, którzy albo oczu, którzy nie zdążyli. A zapraszam jeszcze raz na godzinę 22. Trzymajcie się ciepło. Na razie. Heja.